99% ludzi tego nie zauważa. Trzy znaki, że Bóg jest zawsze przy tobie. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się myśleć: modliłem się długo, starałem się długo, a odpowiedzi brak? W rzeczywistości Bóg jest zawsze przy tobie. Po prostu jeszcze nie dostrzegłeś Jego delikatnego działania. Znak pierwszy. Pokój w chaosie. Gdy presja finansowa, codzienne sprawy lub lęk o przyszłość powodują w tobie zamęt, twoje serce nagle staje się spokojne. Nie dlatego, że wszystko się ułożyło, ale dlatego, że wiesz, Bóg panuje, On cię chroni. Pismo mówi: choćbym nawet chodził doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Psalm 23:4. To jest pokój, który daje obecność Boga, pozwalając ci czuć się bezpiecznie wśród burzy. Znak drugi. Siła w samotności i słabości. Gdy jesteś bliski poddania się i czujesz, że nikt nie rozumie twoich zmagań, nagle odkrywasz, że możesz zrobić kolejny krok. To nie przypadek, lecz Bóg podtrzymuje cię w twoim życiu, wspierając swoją mocą. Pan mówi: wystarczy ci moja łaska. Moja moc bowiem doskonali się w słabości. Drugi list do Koryntian 9. Jego moc objawia się w twojej słabości, pozwalając ci wytrwać w samotności. Znak trzeci. Kierunek w beznadziejnej sytuacji. Gdy droga wydaje się zablokowana i przyszłość niejasna, nagle pojawia się nowa możliwość, wyjście, którego wcześniej nie planowałeś. Rzeczy rozwijają się poza twoimi oczekiwaniami, a na końcu wszystko układa się idealnie. To Bóg prowadzi cię naprzód. Pismo mówi: utoruję drogę na pustkowiu i uczynię rzeki na pustyni. Izajasza 43:19. Bóg zawsze może otworzyć przed tobą drogę, pokazując nadzieję w beznadziejnej sytuacji. Gdy czujesz się samotny, słaby lub bezradny, pamiętaj, Bóg nigdy cię nie opuścił. Jeśli czujesz Jego obecność, napisz Amen, aby ta wiara rozświetliła twoje serce. Podziel się swoimi odczuciami w komentarzu i udostępnij tę wiadomość osobom przeżywającym trudności, aby więcej osób mogło doświadczyć opieki Boga. Śledź mnie i dołącz do darmowej grupy biblijnej, link w opisie profilu, aby modlić się razem, wzrastać duchowo, lepiej poznawać Jego miłość i przygotować się na powtórne przyjście Pana.